Cześć, witam Was w moim nowym terenowym warsztacie. Jeszcze nie skończony, ale już zaczyna się coś wokół niego dziać. Co w dzisiejszym odcinku? Paczka od Leszka. Coś, co mi się może przyda do wydłubywania elektroniki z płyt, czyli paczka od pana Chińczyka. Ciekawy zakup złomowy i taka skrzynka elektryczna, która być może przyniesie nam fajny zysk. Zapraszam. No i jak już powiedziałem, witam Was w moim warsztaciku. Na razie tutaj wszystko się jeszcze tworzy. Przyjechałem sobie tutaj hulajnogą. Zaczynam sobie tutaj układać różne rzeczy typu elektronika, ale co fajnego kupiłem, co znalazłem, już za chwilę. Oświetlenie na razie robocze jest jedna lampa, docelowo jeszcze będzie jedna lampa skierowana na te półki. Lampa 36 watowa. Z tyłu jest 100 watowa na wszelką okoliczność, jeżeli byłoby potrzeba. Zasilanie. Na razie widzicie, to wszystko jest prowizorka. W tej chwili już jest wieczór, więc ładowania nie mam z panelu solarnego. Przetwornica tylko 500 watowa, ale na warsztat jest mi wystarczająca. Trzy akumulatory 7,2 amperogodziny. Mam jeszcze czwarty tutaj, jakby dopiąć. Nie wiem, jak długo to wytrzyma. To są moje pierwsze, że tak można powiedzieć, moja pierwsza styczność z energią z solarów, z baterii słonecznych. Na razie jest tak zrobione roboczo. Działa, więc jeżeli głupio wygląda, a działa, to nie jest już takie głupie. Więc co, zaraz nawet nie mam jak umocować kamery, ale może na szybko Wam coś pokażę fajnego. Będąc na złomie, kupiłem taką płytę stalową.
Bodajże 25 cm na 25. Albo i trochę więcej. Miarkę może bym znalazł, no i znajdę. Ale zobaczcie. To jest herb Gdańska. <laughs> Przepraszam. 42,5. Prawie na 43 cm. Grubość 1,5 cm. Co o tym sądzicie? Do czego to mogło służyć? Waży około 25-30 kg, czy 28, bo zapłaciłem za to 75 zł. Myślę to sprzedać, ale jestem ciekawy waszego zdania. Do czego to służyła? To jako forma do wybijania w blasze jakiejś miedzianej. Podobno do tego była guma. Tutaj widać jeszcze takie elementy, jakby tu były jakieś może krążki przykładane, przygniatane. No zobaczcie, no wygląda superowsko. Samo wykonanie tej korony. Krzyże. Krzyże takie wyglądające bardziej na pruskie. Jestem bardzo ciekawy waszego zdania. Kolejną rzeczą, która mnie trochę zaciekawiła na złomie, jest taka skrzynka. Dałem też około 70 zł za nią. Niemieckie, coś z niemieckiej elektryki. No tu jest, wiadomo, wyłącznik taki główny. Tutaj mamy przekaźniczki. A jak przekaźniki to srebro. Tutaj są różnego rodzaju jakieś bezpieczniczki. Zobaczcie, ogromne trafo. Programator, kontroler, program. Nie wiem, co to jest, dopinane, niedopinane. Też chciałbym poznać wasze zdanie na ten temat. Wiem, że tam Maciek, osadnik z odzysku, miał też elektroniki trochę, czy elektryki, miał to sprzedawać na części. Ostatecznie wyszło, że Rozebrał to. Być może i ja to rozbiorę, więc jeżeli nic nie podpowiecie mi ciekawego, to zrobimy odzysk. Zważymy, przeliczymy, posprzedajemy na odpowiednie elementy. Jeżeli da się coś sprzedać, jeżeli nie, to wszystko wydobędziemy i zrobimy z tego odcinek. Ale na razie to zostawiam, bo być może wiecie co, nawet dla samej skrzynki, porządnej skrzynki, opłacało się to kupić dla mnie, bo być może w takiej skrzynce też mógłbym załączyć sobie właśnie, pochować tego typu elementy. Być może troszkę ta za duża byłaby skrzynka, ale no coś koło tego. Tutaj widzę, że akumulatory trzymają napięcie 12,1. Oświetlenie warsztatu się sprawdza. Bardzo, bardzo się z tego cieszę, bo no nie mam jak tutaj prądu założyć. A cieszy to, jeżeli prąd z energii słonecznej jest przetwarzany na energię elektryczną, co może tutaj w warsztacie mi fajnie pomóc. Zobaczcie, kupiłem sobie taką paczuszkę. W tej paczuszce będzie, a co będzie? No to już patrzymy. Jest to akumulatorowa opalarka z różnymi dyszami i ja sobie mam ją spróbować, czy pomoże mi na przykład w wydłubywaniu układów elektronicznych ciężko dostępnych z płytek elektronicznych. Po prostu za pomocą właśnie jakiejś dedykowanej dyszy mogę sobie podgrzać jakiś układ i po prostu go wyjąć. To też będziemy sprawdzać już niedługo na moim warsztacie. To może teraz przejdziemy do paczki od Leszka. A Leszek to jest mój widz, który prosił mnie kiedyś o wsparcie dla pani Edyty, która może stracić mieszkanko. Też Wam dam link do tej zrzutki, jeżeli ktoś chciałby się dołączyć do tej akcji, to zapraszam serdecznie. A co mi tutaj Leszek jeszcze w dowód wdzięczności wysłał? Pozwolicie, że wyjmę to wszystko na stół i sfilmuję, ze względu na to, że jeszcze tutaj nie zaopatrzyłem się w statyw. No właśnie, witaj Robercie, bardzo dziękuję za pomoc w zbiórce, przesyłam trochę elektroniki, coś jeszcze co leży i się kurzy. Odtwarzacz VHS z nagrywarką DVD, niestety bez pilota, ale jest sprawny. Możesz zostawić go sobie, jeśli będziesz chciał wystawić na sprzedaż. Dorzucę coś jeszcze od siebie. Pozdrawiam, Leszek. Podziękowania dla Twoich widzów za każdą wpłatę. Podziękowania dla Was, kochani. Wiem, że parę osób tam płaciło.
Dobrze, ja to wyrzucam na stół i filmujemy. Akumulator utrzymuje sobie napięcie, bardzo super, cieszę się. I powiem Wam jedną rzecz. Mniej więcej spełniają się marzenia. Wprawdzie chciałem, jednym moim marzeniem było, żeby wygrać totolotka i mieć ogromny warsztat. No na razie muszę się zadowolić takim warsztatem, jaki mam. A właściwie mam dwa warsztaty, za co też jestem losowi wdzięczny. Ale cieszę się, że ten warsztat obecny, terenowy, jest naprawdę bardzo duży. Porównując do mojego pierwszego. Mam możliwość tutaj bardzo dużego manewru. Mam jeszcze, zobaczcie, tutaj dwie paczki, tam jeszcze dwie. Mam cztery paczki do unboxingu. Mam wiele różnych gratów, które sobie tutaj będę też w sposób ergonomiczny układał i naprawdę mam gdzie się pomieścić, co jest dla mnie cholernie ważne. No i wydostałem. Dostałem coś do picia. Grzybki do jedzenia. Dziękuję. A co do elektroniki? Płytki elektroniczne. Z telewizorów, stare, ładne, duże układy. Mamy tutaj procesorki, mamy pamięć od laptopa, płyta główna z komputera, tutaj jakieś karty rozszerzeń, grafiki. Wszędzie tutaj zobaczcie, jakie ładne, piękne układy BGA, kondensatorki tantalowe. Tutaj jest miks płytek. Jeszcze tutaj mamy też płyteczki, też jakiś BGA się prześwituje. Tutaj to już takie nowocześniejsze telewizorki. Wszędzie tranzystorki, listwy, paski od matryc. No i zobaczcie, tutaj bardzo dużo elektroniki już tutaj posegregowanej. Widzę tranzystory UFO, jakieś złocone elementy, grzebienie wycięte, duże BGA, układy, jakieś tam układy wydłubane. Mamy złocenia, małe kondensatorki. Kurczę, naprawdę jeszcze musimy otworzyć tą paczkę. To jeszcze chwila przerwy i otworzymy ją. Mamy tu takie układy, które ja zbieram, montowane właśnie powierzchniowo. Groszki srebrne na miedzi. Mamy styki. Mamy dużo złoconych tutaj pinów różnych.
Tego typu układy. Więc naprawdę dużo, dużo dobroci. No, nie da się wszystkiego pokazać, zwłaszcza jak jeszcze nie jestem tutaj ze statywem obecny. Ale są pomysły na te wszystkie elementy do zagospodarowania, za które bardzo dziękuję. Myślę, że to już w dniu jutrzejszym przyjadę sobie, powydobywam wszystkie układy. Mam tutaj, jak widzicie, półeczki. Zacznę chyba też tutaj na tym warsztacie segregować to wszystko, co wydobywam, jak najszybciej, żeby to wszystko wracało z nowymi odcinkami. I jeszcze tu, jak widzicie, jest duży magnetowid. I myślę, że tak szybko roboczo kończę, bo jeszcze mam na dzisiaj trochę roboty. A ja co, życzę Wam bardzo miłego weekendu. Zapraszam jeszcze, jak ktoś może wpłacić złotóweczkę albo i więcej dla Edyty. To właśnie sponsor mojego odcinka, Leszek, za którą paczkę bardzo mu dziękuję. Sprawdzimy jeszcze sobie tylko napięcie. Na akumulatorze 12 V. Na tą chwilę udało mi się z oświetleniem. Jak długo będzie działać oświetlenie, nie wiem. Jeżeli macie jakieś pomysły co do mojej fotowoltaiki, jak ją rozbudować, dawajcie znać. Kończę odcinek. Cześć.